Z całego serca zapraszam młodzież z Rawy Mazowieckiej na Pola Lednickie do źródeł ściernych Polski. Koniecznie musicie przyjeżdżać na Lednicę, nie tylko na wielkie spotkanie w pierwszą sobotę czerwca, ale w każdy weekend możecie przyjechać. Dlaczego? Lednica to miejsce szczególne. Tam Mieszko wybrał Chrystusa i stała się Polska. Tam polska młodzież, europejska młodzież wybiera Chrystusa i powstaje nowa rzeczywistość, nowi ludzie, nowy świat, nowa nadzieja. Koniecznie przyjeżdżajcie na Lednicę. Wspólnie wybierzemy Chrystusa, a wiara nasza stanie się entuzjazmem.